I hejka kochani, witam was serdecznie jeszcze raz. To tak, czajnik wypustowałem, bardzo dokładnie go czyściłem, nie było łatwo. Później w środku go też pustowałem. No i udało się wypustować, usunąć kamień. Użyłem octu, soli, no, soda gdzieś mi się zapodziała, to sobie wziąłem trochę sody, tej soli od mycia kuchni, mycia, mycia mm, zmywarki. No i kamień puścił. Teraz kolejne, robię takie płukanie czajnika. Kolejne płukanie czajnika się odbywa. To jeszcze jedno płukanie czajnika i po prostu będzie gotowy do użycia. Um, natomiast tu kuchnię mamy. Bardzo chciałbym kuchnię naprawić, a najlepiej kupić taką samą, ale bardziej bym wolał naprawić tą. W tej kuchni, muszę ładnie wypustować oczywiście. W tej kuchni, kochani drodzy, panie i panowie, jest tak, że te kurki trzeba zmienić, bo napisy się pościerały. Ta kuchnia jest z tej samej firmy co zmywarka Boscha, tak samo, tylko się wszystko pościerało z biegiem lat. Ta kuchnia ma jakieś, ja wiem, dziewiętnaście lat albo więcej. I w tej kuchni te iskrowniki do zapalania e, gazu przy palniku, te iskrowniki nie działają. E, I to by dobrze było naprawić. Sam tego nie zrobię, ale nie wiem, czy w ogóle jest taka możliwość zrobienia tego. E, myślę, że w ciągu roku będę delikatnie się interesował tym tematem. No i za rok oczywiście zrobię tą kuchnię. Albo ją zrobię, poproszę jakiegoś super fachowca, jeśli by taki mógł być, który by na przykład zmienił te palniki z nowymi iskra... Nowe iskrowniki po prostu muszą być. To podejrzewam, że mogą być do zmiany palniki od razu z automatami tymi, co wyłączają gaz. No i natomiast wyłączają, no. Natomiast no tak to wygląda, że fajnie by było, gdyby dało się naprawić. Zmienić te kurki na nowe, iskrowniki zmienić i, i jedyne co dbać o jej czystość. Bo świetna jest, sprawdza się przez tyle lat, jest ładna i, i tego. No byłoby świetnie, bo nie wiem, czy taką nową bym mógł kupić jak ta, czy dokładnie taką samą mógłbym kupić, trudno jest mi powiedzieć, ale byłoby fajnie ją naprawić lub kupić idealnie taką samą. To postanowiłem nad tym pomyśleć w ciągu roku. W ciągu roku będę miał przedłożony budżet na tego typu rzeczy. No dobra kochani, hejka, płukanie czajnika przedostatnie i przetestuję i